Są inne mapy na tym świecie, czy tylko jedna?
Aha, zaś.
Boże, ile fęk!
O Boże, nie zauważyłam tego.
No właśnie. Dobra, to na koniec już, nie?
Tak. Masz gnoi? Ja idę do małego, wiesz?
Wybuchnie gena.
Mhm.
Mam ogon i wszystkich.
Idę mały zaminuję, co? Dasz sobie tam radę?
Nie, jak po prostu wszyscy są.
A?
To jedna, a jeszcze trzy są i z gena skończą.
Może już niby gonię? Aha. Coś mi tu paletę zrzucił w ogóle. Mhm.
Ile ich tu biegnie? Ludzie. Kolorowe brzydactwo, jakieś lagi ma w ogóle. Boże, jak ją tepie, dajcie spokój. Wyślij do tej klatki szybciej. Chory mi bierz.
No, nie trafiłam.
Isno, widziałem tą animację z daleka na biało.
No, biegnij, biegnij, biegnij. Kurde, gen mi tu kończy. Dobra, wypadł stąd, larwy.
Pod oknem nie było pułapki, miał być zaminowane.
No nie zdążyłam, bo mi przyszły palety na łeb mi chciały zrzucać, ale tu jeszcze jedna fęg jest ranna.
To nadajesz.
Jezus Maria, no nie nadążam. Biegnie od wejścia. No, dawaj ją z tamtej strony. Mhm. Nice.
Pewnie.
Mhm.
Biegnie ogon. Robi gena. Kończą pewnie. No. Przestań to robić na chama.
A, to tamten. Mhm. Tutaj nie, tu nie robią.
Pułapka się złapała, hit. Nie słyszałem tego.
Tak?
Aha. Nie wiem, gdzie jest ten ogon. Uciekło gdzieś. Trzeci raz chyba.
Tu nie robią.
Bo jest ten ogon tu u mnie.
Tutaj mam też larwy i tak dalej. No, jesteś głupia.
Ona jest ranna ten ogon.
Wow! Coś tu trzeba przez tą paletę przeskakiwać, jak ja tu idę, kisnę.
Anka, przeskakiwanie przez okno i zrzucanie palet to niestety nie działa.
Larwa mi ten, kuca. No. Co pokucałaś? Nara. Dobra, tu nie robią. Aha. Fęk, tu mam kolorowe dziadostwo.
Moja mam zwykłą.
No zrzucaj.
Nie dogonię jej tu chyba.
Gonię ją tutaj. Aha. Dobra, ta dostała, jeszcze tą trzeba do... Gen! Chciała podlecieć robić, Franca. Dobra.
Dramat.
Słyszałam tutaj tą fęk. Mhm.
Lol.
Zaś mi psują pułapki.
Gdzie ta Fęk?
Tutaj, gdzie ja?
Ale nie ma śladu.
Co? Robi gena.
No to nie ta w ogóle.
Boże, jakaś inna mi weszła!
O właśnie, to tamta.
Wow!
A tamta gdzie uciekła, to już nie wiem. No psują.
O Jezu, sorry.
Kurde, przejść się nie da.
Tu mam ją.
Jest tam!
Jest ogon.
O, to ją trzeba to tym bardziej.
Pod paletą. Mhm.
Kara. Ta w łeb z tego i potem drugi szybko raz.
Dobra. Coś mi psują, tak?
No, robią.
W małym wszystkie potegowane. A tu jest gen? Nie.
Tu mam ich.
Weź mi psują pułapki, no zaraz dostanę.
Barowe główienko zaś. No dość. Czeka, żenada to była. Zimny cycuś.
Co? No! <laughs> Mam tu fęki, ogon znowu.
<laughs> Przyrzekam ją już.
Tu mam ich dużo.
Dostała! Kisnę! I słyszałem tylko ten dźwięk, jak wiesz, w łeb dostaję.
Bo w trawę. No, fęk.
Nie wcześniej dostała, mam to nagrane.
Kurde, paletę trzeba zniszczyć. Za tobą teraz ją robię. No spod palet.
A to ten co tutaj?
Dostałam z takiej odległości. Weź ją tutaj!
Nie mogę, bo gonię kogoś.
Bo co?
Pogonię kogoś.
Jest tutaj, przez okno przechodzi. Dobra, ja biorę tą dalszą.
Noki, wymianka. Nice.
Mhm.
No pewnie. Będą niszczyć gnoje.
No, cały czas mi robią.
Co to Gista cały czas?
Może ptak w szafce.
Małym.
A pułapki mi rozwalają w małym. Tu nie robią gena.
Nie ma leczenia się. Ona ma jakieś cheaty, że tak tepie, czy to są takie lagi, bo nie rozumiem.
Takie lagi. Mam ogon.
Nie, to są cheaty moim zdaniem.
A co, nie możesz jej trafić przez to, tak?
Nie wiem, ona się tepie w przestrzeni.
No, ale mi też jak ktoś umrze. Mi się z pułapką tepała, wiesz? Też jak wpadła.
Dwie umarły, wysłałem je. Hit. Dobrze, git.
Nie wiem, czy to jest sens to robić, bo oni mi to cały czas rozwalają w tym małym. No, gnojki.
Za tobą pobiegła, do małego zaś.
Zaś.
Larwa. No chodź tu, chodź. No. Zrobiła od tamtej pułapki, to wpadła w drugą. Nie ściąga nikt tamtej.
Mhm.
Dobrze, nara.
Dobra, lecimy na te geny.
Geny nie są chyba robione. Będą zaraz włazy prędzej. Możesz pod...
Pod bramę dać?
Nie wiem, czy to my damy radę zamknąć. Wiesz co chodzi. Marła.
O, mam tutaj fęgi dwie.
Mhm.
Dostała.
Moja leży.
O Jezu, nie dogonię jej.
<laughs>
Haha, pułapeczka, paranco.
Słyszałem szafkę chowaną. Pytanie tylko gdzie.
O nie, paletę mi zrzuciła, no i gówno, nie złapię jej już. Do budynku poszła.
No, słyszę ją.
Słyszę ją gdzieś.
U góry coś ojczy.
U góry, tak. Weszła do szafki, głupia.
Boże.
Trzeba pod te bramy iść. Włazy zamykać.
Umarła?
Tutaj ktoś wisi.
Tamta wisi. No to koniec, to włas.
Mhm. A jest tu brama?
Cicho. Teraz trzeba słuchać. Pewnie ucieknie ta fęk pipa. Mam jeden włas.
Nie słyszę.
Ślady? Ślady.
Gdzie? Ojej, jak daleko.
Tak, we dwie tu biegną, to dwie nie uciekną.
Idę.
Jeszcze miała bronkę?
No, biegnie do mnie tu na czołówkę, na szczęście. Mhm, a tamta?
Tamta gdzieś tu była.
Gdzieś w stronę małego poleciała chyba.
Stoi przy włazie.
A, no to.
A jeszcze ją uderzyłem na koniec.
No, słyszałam właśnie. No ale to jedna uciekła tylko, nie?
Tak.
No i dobrze.
Mamy tutaj brzydactwo. W meczu to będzie fajne na to.
Koło małego, więc zajebioza. Bitch, jesteś moja bitch. No, mądryś ty. No patrz, nie mam. Nie mogę, no. Patrz, gra mi
Widziałem. Tak, ja wiedziałem u ciebie, że tak się dzieje ci.
nie mogę, nie pozwala mi postawić pułapki, nie? Ty.
No chodź, bo trzeba do gena dalszego.
Wiem, aż pod okienkiem by warto było, nie?
No już mi tu uciekają wszyscy. Brzydactwo i wszyscy. Przestań mi tym slalomem biegać tu, czaśni to.
Mhm. Mhm.
A się tutaj kłóca kolorowe, nie kolorowe, zwykłe brzydactwo.
No, ale czemu nie chcesz zresetować? Halo!
Muszę to brzydactwo zrobić.
Mhm. No i git. Kto tu gena?
Muszę jak jojczy mi tu coś.
No patrz, gena robi! Idzie do ciebie, czaśnij ją.
Nikt nie idzie mi.
Aha, bo ona leży. Czemu ty uderzyłeś jakąś sablę? Że była ranna?
Nie, ona była ranna już wcześniej.
Aha, dobra, to nie wiem, o co chodzi.
Do ciebie tam coś biegnie.
Tak, tak, widzę. Gdzie?
Boże. Robisz mu, ja idę po tamtą Mikleję.
Mhm. Gena skończył gnoje.
No ale cóż.
Tutaj też kopię. Dobra, i lecę z tymi pułapkami, nie?
O Boże.
No tutaj jakby w ogóle genów nie ma. Mhm, coś dupło w domu.
Najważniejsze, że Mikleja dostała z topora. Nie wiem, nagrywam to bez tego mikrofonu. Zobaczymy, co to.
No nie, no wiesz co, no powinno być, no bez przesady. Nie mam już pułapek i to tutaj.
Nie było nikogo w pobliżu Kisna.
Tutaj złapało się gdzie? W domu.
Daleko. Mhm.
Jeszcze jedno. Dobra, idę tutaj.
Koło ciebie. Mhm.
W małym. No nie dobiegnę, wyżka kurta się.
A ja toporem zrobiłem jej z daleka.
No bo ty masz właśnie...
To się nie zdążyła. Dobra, okej.
Jeszcze Mikleja.
Muszę sobie toporki zabrać, bo już bieda. A to w małym. To ci pomóc chyba, czy nie?
Tak, ona biegnie do ciebie. Mikleja ranna.
A, tu skręciłaś. Ty, pindo. Dobra, mam ją.
Mhm, idę go wysłać.
Trzy czaska cały czas. Kolorowe brzydactwo linią. Co robi?
Czasło coś mi.
Linią to ja nie wiem co. Boże, jak go tepło gdzieś.
No, to jest super po prostu te panie. W tym budynku widzę, że już mi porobili te pułapki.
Jedna zniszczona, bo się wpadła, jedna, a reszta nie wiem.
Tutaj znowu padło.
Boże.
Zaś w tym domu. Dobra, dojdziesz tam?
Nie w domu. Bo już jest uwolniona, bo ktoś ją chyba...
Nie, oni sami czasami tak szybko wychodzą, wiesz?
Ale to w małym musiało być gdzieś.
Mam tutaj kogoś pod murami chodzą. Mhm. Mam tą.
Nie wiem, w małym jest skopany gen, to ja nie kumam.
Aha, topór tu. No właśnie tutaj miałam tą.
Ja tak rzuciłem na ślepo, bo nie wiedziałem, gdzie ona jest, <laughs> także...
Robi mi tutaj totem, ona jest chyba śmieszna jakaś.
Aha, w małym mi zaś robią te pułapki gnoje.
Został Leon. Gdzie on uciekł w ogóle, co ma być? A, walić go.
Idę do małego, bo mi robią.
Co ty myślisz, że ja cię nie widzę, dziewczyno?
No. No nie chcę resetować tych pułapek, nie kumam tego. A serio, myślisz, że ja cię nie słyszę, dziecko? Bo jesteś chora.
Najważniejsze, że brzydactwo zostaje.
Sprintem mi uciekła.
Strój se kupiła za drogi, brzydki, jeszcze co, fikać będzie hit.
No, kurde, no. Dostałam.
To jest bardzo daleko ode mnie.
Dostałam w łeb znowu. Nie złapię tutaj tej Miklei w małym.
Jezu, Leon, mam cię dość.
No i tu jest znowu paleta, także... A ty głupia.
Okay. A gdzie ten Leon mi uciekł? Do ciebie?
Postać mi się zacięła.
Tak, do ciebie gdzieś.
Nie ma tu nic.
Jak ślady były, lol.
Jezus.
O, przyspieszenie, thank you.
No. Tyle czasu marnuję na to, że nie działa mi.
Felix mi tam uciekł.
Dobra, gen tu jest skopany.
Muszę iść po niego.
Mhm.
Nie umiem go trafić. Czy to nie Felix? Kto to jest? Jakieś brzydactwo silentowe chyba.
Ten chłop taki to jest chyba. Oho, wpadło.
Rebeczka jeszcze dostanie. Do ciebie biegnie prosto.
Gdzie? Tu stoi. Mhm.
Ja już nie mam toporów, przykro mi.
A ja nie mam pułapek. <laughs>
Bo nie zrobiła się jej. Wierzę w to. Do budynku jest u góry mi kleja.
Tu robią mi dwie osoby.
Muszę iść tam na ten budynek.
No tu już nawet pułapek nie ma, bo nie miałam skąd wziąć, kisnę.
Przytwiera mi skrzynkę na budynku.
Złapało się. Idę. Albo nie. No, nie wiem, czy dojdę. No Boże, wstała, no nie wierzę. Jak oni tak szybko się wykarskawują
Niestety.
Kurde, pindo.
No, jeszcze złożyłam sobie, tak?
O Boże, to było piękne.
No nie złapię, nie jestem... O, następny się złapał, lecę.
Jeden gen został.
No stop, ta Mikleja się tutaj robi, wiesz?
Straszne to idzie.
W tym małym. Pista.
Brzydkie słowo było.
Wiem, no bo już mnie denerwuje. Ona się cały czas tutaj chowa i non stop tego gena robi, jak na sranie. No słyszę ją, że tu biega. Do małego by trzeba było przyjść.
Czemu nie dostała? Powinna dostać, halo.
No jeden gen im został, taka robota. Pułapki mam poniszczone, to nie mam ich jak nawet jak złapać. Mam tego Jake'a. No i tutaj jest pełno osób, jest przy małym. Wszyscy się tu kręcą, bo chcą gena na chama zrobić.
No widzę. No był tu ktoś, widziałem to przed chwilą. Gdzie jest?
No, chowają się, wiesz? No nie trafiłam go, to jest śmiech. On sprint dostał.
Może tu już powinieneś umrzeć, chłopie.
Tutaj tego gena jeszcze robią gnoje, słyszę. Oni pewnie gdzieś po szafkach siedzą.
Nie no, gonię kogoś. Nie mam toporów, kisnę z siebie.
Mam tutaj jakąś... Pełno ich tutaj mam. Musi powinieneś ze mną być. Oni się tu wszyscy chowają. Przy murach. O, proszę. I tu zaś tego gena robią.
Robię.
Boże, bo ona wpadła w jakąś pułapkę, błagam. Prawie!
Ja na ślepo rzuciłem, <laughs> także...
No, tylko mam... Tak, tylko żeś tutaj jest paleta, to ja się mogę, wiesz co? Idzie do ciebie ona jakby. No tak, ale z prawej. Tu teraz gdzie ja.
Okej.
Nareszcie. I tam do małego teraz, bo oni tam zaś, no... Zaś kombinują.
No mało.
Coś się mi tu znęcają nade mną. No bo oni się tu tutaj się chowają.
Małym jest skopany.
Cały czas tutaj tam i kleja kucała.
Jezus, Leon, weź się otrząśnij już dzisiaj.
No! Właśnie.
Hej, przeleciał przez niego toporek.
<laughs> Co mi tam robią?
No, Leon przeskakuje przez okno.
Aha.
On się chował za tym. O nie.
Widzę go.
On jest jakiś głupi.
Tamten gen trzeba skopać. Oho, tam gdzie idziesz.
Aha, dobra, dobra.
Nie, nie ten.
Tak, robią tutaj, są.
I tu też.
Są tutaj, ich jest trochę.
Umarł. O Boże.
Nie można więcej.
Głośno to było.
Tak, taki straszny aż dźwięk, nie? Tutaj palety mam, ale nie mam pułapek.
Jake'a pierwszy raz widzę w tym meczu w ogóle. Chyba.
No, rób! No nie przejdę, taka pułapkę se zresetuję. Płacze gdzieś Jaykuś mi tu.
No tak, gonię go, staram się, ale nie jest łatwo. W budynku on jest.
No.
Okej.
Wziąłam go od drugiej strony, wiesz? Kurde, dużo ich jeszcze zostało.
Gena mi tu kończą.
Mhm, znowu ten dźwięk. Widzę ją, stoi za tobą.
Wejdź po nią, a ja mam tu Mikleja.
Jak ktoś leży. Dostała Kimura. Tylko ja muszę iść zastawić bramy.
Okej. To zostanie Rebeka i ten zaś czubek.
To już są włazy w tym momencie, tak?
Tak. Zamykam jeden.
Podgłaśniam słuchawki. Koło mamę go idę szukać. Kurde. Co? Zamknąłeś wszystkie?
Ja jeden zamknąłem. Oni uciekli wszyscy.
Aha. Znaczy wszyscy.
Bramą.